Widzew Łódź ponownie stracił punkty w Ekstraklasie, przegrywając w kontrowersyjnych okolicznościach wyjazdowe spotkanie z Cracovią. Swojego rozczarowania po porażce nie ukrywał trener Željko Sopić. Szkoleniowiec jednak nie koncentrował się na potwornym błędzie sędziego Marcina Kochanka. Sopić uderzył w klub i stan infrastruktury treningowej. Trener w mocnych słowach wypowiedział się na temat warunków, w jakich musi pracować jego zespół. Widzew nie prezentuje się ostatnio najlepiej. Na przestrzeni pierwszych 5 kolejek sięgnął po 7 punktów. Na bilans ten składają się 2 zwycięstwa, 2 porażki i remis. Całokształt dorobku Sopicia za sterami Widzewa to dotychczas 5 zwycięstw, 2 remisy i 7 porażek. W miniony piątek łodzianie nie zdołali zapunktować z Cracovią. Trzeba jednak przyznać, że sędziowie popełnili karygodny błąd i nie uznali im prawidłowo zdobytego gola. Pomijając kontrowersyjną sytuację, Widzew nie zaprezentował się w Krakowie najlepiej. Zauważył to także trener Željko Sopić. Chorwat już kilkukrotnie w mocnych słowach opisywał aktualną sytuację swojego zespołu. Po potwierdzeniu kilkunastu transferów nadal podkreślał, że nie posiada gotowej kadry na rywalizację w lidze. Na ostatniej konferencji 51-latek znowu nie gryzł się w język. Dał jasno do zrozumienia, że nie jest zadowolony z warunków, w których musi trenować. A oto jak sprawę tłumaczył Sopić. Plan na spotkanie był prosty. Przyjechaliśmy wygrać. To jest rozczarowanie dla mnie i dla klubu. Wszystkie nasze stałe fragmenty nie wyglądały najlepiej. Tak jest, jak trenujesz w parku. Wiecie, że trenujemy w parku? Każdy może przyjść, zobaczyć, wysłać wszystko. Powiedziałbym, że to było wyrównane spotkanie. Nie mogę jednak powiedzieć, że jestem szczęśliwy, powiedział opiekun czterokrotnego mistrza kraju. O boiskach, na których trenują piłkarze Widzewa, co roku mówi się bardzo dużo. Niestety, zawsze negatywnie. Narzekania Željko Sopicia nikogo więc nie mogą dziwić. Kilka dni temu jego słowa potwierdził były widzewiak Jakub Sypek. Wobec rewolucji kadrowej w łódzkim klubie Sypek postanowił odejść, chociaż otrzymał propozycję pozostania przy Piłsudskiego. Ostatecznie 24-letni skrzydłowy wybrał ofertę Zagłębia Lubin, którego jest wychowankiem. W rozmowie z ostatnich dni Sypek odniósł się do warunków treningowych, porównując obiekty Zagłębia Lubin i Widzewa. A oto część jego wypowiedzi.
Widzew to klub z większą historią, z większą skalą oczekiwań i sukcesów. Ale to w Lubinie mamy dywany. Gdy w Widzewie chcieliśmy ciągle rozgrywać od bramki, na treningach nie mogliśmy tego ćwiczyć, bo jak Giki podawał do Szechu na szóstkę, piłka skakała mu na piszczel albo zatrzymywała się w błocie, ocenił Sypek. I dodał, te różnice w warunkach treningowych to nie jest niebo a ziemia, tylko niebo a wykopany dół w ziemi. Dosadnie zobrazował sytuację Sypek. Nie jest jednak tak, że klub nie robi nic, aby poprawić swą bazę treningową. Za kilka dni rozpocznie się budowa nowego boiska treningowego zlokalizowanego przy stadionie Widzewa. To boisko jest bardzo potrzebne, w szczególności zimą. Klub musi zgłosić do wniosku licencyjnego boisko podgrzewane z naturalną trawą. A takie właśnie ma być boisko przy sercu Łodzi. Koszt budowy to 16 milionów złotych, z czego część daje miasto Łódź, a resztę Ministerstwo Sportu. Budowa miała ruszyć już dawno, a boisko miało być gotowe w czerwcu tego roku. Tyle, że budowa wciąż się nie zaczęła. Najpierw przez brak zgody spółki CPK, bo obok stadionu mają przebiegać tory kolei dużych prędkości. Gdy w końcu udało się uzyskać zgodę, zaczęły się problemy formalne. W lipcu udało się w końcu uzyskać zgodę na budowę. Pracownicy firmy Drop Service mają rozpocząć pracę 25 sierpnia, po meczu Widzewa z Pogonią Szczecin w sercu Łodzi. Jeszcze bardziej niż na nowe boisko przy stadionie Widzewiacy czekają na powstanie ośrodka treningowego w Bukowcu, czyli Widzew Training Center. Budowa WTC to jeden z priorytetów klubu. Widzew od lat ma problemy z miejscem do treningów i ośrodek ma to w dużym stopniu zmienić. Koszt budowy WTC to blisko 30 milionów złotych. 13 milionów Widzew pozyskał z dotacji Ministerstwa Sportu. Reszta to wkład własny. Klub wnioskował o kwotę wyższą o 10,5 miliona, ale się nie udało. Dlatego projekt nieco różni się od wstępnych założeń. Mniejsza i bez dachu będzie trybuna, a boisko naturalne nie będzie podgrzewane. Zgodnie z planem powstanie budynek z siłownią, jadalnią, szatniami i pokojami do odnowy. W listopadzie 2026 roku gotowe mają być dwa boiska. W kontynuacji naszego materiału zapraszamy na raport z meczu z Cracovią, gdzie o wyniku zadecydował skandaliczny błąd arbitra Marcina Kochanka. Nie bez przesady twierdzimy, że Widzew po prostu został okradziony.
W meczu piątej kolejki Ekstraklasy Widzew Łódź przegrał z Cracovią 1-0. Wielu jednak bez ogródek mówi, że Widzew został po prostu okradziony. Po meczu dużo uwagi poświęcono kontrowersyjnej sytuacji z 40. minuty, kiedy to sędziowie nie uznali gola zdobytego przez Frana Alvareza, uznając wcześniejszy faul na Dominiku Pile. Według Rafała Rostkowskiego, wieloletniego sędziego w Ekstraklasie z doświadczeniem w Lidze Mistrzów oraz na Mistrzostwach Świata, w tej sytuacji doszło do karygodnego błędu. W rezultacie Widzew znowu stracił punkty. Cracovia wygrała po golu z 69. minuty. Bilans z ostatnich kolejek dla ekipy Željko Sopicia nie wygląda najlepiej. Łodzianie w czterech minionych meczach wygrali tylko raz z GKS-em Katowice. Podczas piątkowego starcia doszło do dużej kontrowersji. W 40. minucie sędzia Marcin Kochanek anulował bramkę, wskazując faul Sebastiana Bergiera na Dominiku Pile. Już powtórki pokazały, że gracz Pasów nie był w tej sytuacji bez winy. Sędzia główny przed wydaniem werdyktu konsultował się jeszcze z ekipą VAR, a następnie sam podszedł do monitora. Problem polega na tym, że analizował zdarzenie z tylko jednego ujęcia. Widzowie natomiast mogli obejrzeć całą akcję z trzech perspektyw kamery. Konkluzje mogły iść tylko w jednym kierunku. Faul był mocno naciągany czy wręcz wyciągnięty z kapelusza, a Widzew został okradziony. Rafał Rostkowski dokładnie przeanalizował tą sytuację na antenie TVP Sport, szczegółowo tłumacząc, na czym polegał błąd arbitra pana Marcina Kochanka. A oto obszerny fragment analizy Rostkowskiego. Obaj nieco się odwrócili i wtedy było widać wyraźnie, że ręka Bergiera odchylona do tyłu nie ma żadnego wpływu na sposób poruszania się piły. Natomiast zawodnik Cracovii obejmował zawodnika Widzewa już dwiema rękami, obiema go przytrzymywał i w ten sposób ewidentnie utrudniał mu grę, prawie uniemożliwiając zagranie piłki. Aby uwolnić się z takiego objęcia, Bergier intuicyjnie i naturalnie pochylił się do przodu, pośladkami odsuwając piłę częściowo do tyłu, po czym próbując biec za piłką, wykonał zgodny z dynamiką ruchu, naturalny dla koordynacji ruchowej ruch ręką do tyłu w kierunku szyi i dolnej szczęki piłkarza Cracovii. Wtedy Piła padł na murawę i lewą ręką dotknął okolicy swojego podgardla, prawdopodobnie już na granicy z górną częścią klatki piersiowej.
Widać natomiast, że Piła mocno go przytrzymuje prawą ręką, której palce były ułożone tak, jakby wbijały się czy miały wbijać w koszulkę rywala, albo może miały mocno przyciskać jego ciało w okolicy mostka lub żeber. A po chwili dokłada lewą rękę i nią też obejmuje i przytrzymuje zawodnika Widzewa. To ujęcie świetnie pokazuje też, co się stało z łokciem Bergiera. Otóż być może ledwie musnął twarz Piły na wysokości szczęki i z bardzo słabą siłą dotknął jego szyi w okolicy gardła, ocenił w TVP Sport Rafał Rostkowski. Decyzja ta miała ogromny wpływ na losy spotkania. W 69. minucie Cracovia wyszła na prowadzenie, zapewniając sobie komplet punktów. A tak o meczu opowiedział wyraźnie załamany Mateusz Żyro. W trzecim meczu z rzędu przydarza nam się ogromna kontrowersja. Wiadomo, że wszystkie mecze w Ekstraklasie są na styk, a my wciąż jesteśmy nową drużyną, która dopiero się rozwija. Na początku sezonu powinniśmy takie spotkania przepychać i łapać rytm, dlatego szkoda, że ponownie dzieje się to w cieniu kontrowersji. Widzieliśmy już w szatni powtórkę i taka decyzja boli. Sam mecz był wyrównany, taki typowy do jednej bramki. Cracovia miała jeden moment, gdy nas zgniotła i wykorzystała to, strzelając gola.